Cześć, z tej strony Marta Kłosowska. Zapraszam Cię do drugiego odcinka podcastu Poczuj odwagę. I dzisiaj porozmawiamy o tym, czy fotograf musi sprzedawać. Sprzedaż fotografii to temat, który potrafi budzić silne emocje. Z jednej strony ekscytacja, marzenia o pełnym kalendarzu sesji i pracy, która daje satysfakcję, która jest Twoją pasją. A z drugiej mogą pojawić się opór, niepewność, a czasem nawet lęk przed mówieniem o swoich usługach. Czy fotograf musi sprzedawać? A może wystarczy robić świetne zdjęcia, dzielić się swoimi zdjęciami i czekać, aż klienci sami przyjdą? Czy dobre zdjęcia powinny mówić same za siebie? Dzisiaj postaram się odczarować temat sprzedaży, przyjrzeć się jej jako części pracy fotografa i jak można podejść do niej w sposób, który nie kojarzy się z nachalnym wciskaniem. Bo być może problem nie tkwi w samej sprzedaży, ale w tym, jak o niej myślisz i jak ją traktujesz. Skąd bierze się opór przed sprzedażą? Myślę, że każdy miał kiedyś styczność z nachalnym sprzedawcą, z nachalną sprzedażą. Taką, która nie dawała wyboru, która była męcząca i wywoływała dyskomfort. Może to był sprzedawca w galerii, który koniecznie chciał coś wcisnąć, coś, czego wcale nie potrzebowałaś. Może telemarketer, który nie przyjmował twojej odmowy, twojego nie jako odpowiedzi i wydzwaniał po kilka razy dziennie. Nic dziwnego, że nie chcesz być kojarzona z takim podejściem. Nie chcesz, by twoi klienci poczuli się przytłoczeni, zmuszeni do zakupu. Ale przez to wpadamy w drugą skrajność i czasem obawiamy się mówić o swojej ofercie w ogóle. Co często stoi za tym lękiem przed sprzedażą? Strach przed oceną. Boisz się, że jeśli wyjdziesz ze swoją ofertą, to ktoś po drugiej stronie cię odrzuci, a ty odczujesz to nie jako odrzucenie usługi, ale ciebie samej. Jeśli nie jesteś połączona ze swoją wartością, ze swoim poczuciem własnej wartości i nie wierzysz w to, co oferujesz, to każda odmowa może cię boleć na bardzo głębokim poziomie. Dlatego sprzedaż sesji to nie zestaw technik. To twoje podejście i nastawienie. To świadomość, że mówienie o swojej ofercie nie musi być nachalnością, może być zaproszeniem. A czy ktoś z tego zaproszenia skorzysta, to już jego wybór, który nie definiuje twojej wartości jako fotografa i człowieka.
Wiara w swój produkt i swoją wartość. Sprzedaż nie zaczyna się od strategii marketingowej, od promocji w social media czy od cennika. Zaczyna się w tobie, w twojej wierze, że to, co oferujesz, ma wartość. Jeśli nie jesteś o tym przekonana, trudno ci będzie mówić o swojej fotografii z pewnością i naturalnie. Zastanów się, czy naprawdę wierzysz, że twoje zdjęcia wnoszą coś ważnego w życie ludzi? Bo jeśli sama nie widzisz tej wartości, trudno oczekiwać, że dostrzegą ją inni. Jeśli czujesz, że masz blokadę przed sprzedażą, zadaj sobie kilka pytań. Możesz nawet wcisnąć pauzę i dać sobie czas na odpowiedź na te pytania. Czy moje zdjęcia są wartościowe? Dlaczego? Co w nich jest unikalnego? Jaką zmianę przynoszę moim klientom? Jak się czują po sesji? Co im dają te zdjęcia? Nie tylko na poziomie estetyki, ale też emocji. Czy sama zapłaciłabym za taką sesję u kogoś innego? Jeśli nie, to dlaczego? Czy chodzi o cenę, czy może o coś głębszego? Wątpliwość, czy to naprawdę jest warte tych pieniędzy. Jakie mam obawy związane z oferowaniem moich usług? Czy boję się, że ktoś powie za drogo? Czy obawiam się krytyki? A może w głębi duszy zastanawiam się, czy jestem wystarczająco dobra? Co by się zmieniło, gdybym naprawdę uwierzyła, że moja fotografia ma ogromną wartość? Jak mówiłabym o swojej ofercie? Jak czułabym się, prezentując swoje portfolio i rozmawiając z klientami? Wiara w swoją wartość to fundament. Jeśli go wzmocnisz, sprzedaż nie będzie już wydawać się czymś trudnym czy wymuszonym, stanie się dzieleniem tym, co dla ciebie piękne, wartościowe i ważne. Sprzedaż to także twoje przekonania o pieniądzach. To nie tylko kwestia strategii i wiary w swój produkt. To także twoje podejście do pieniędzy. Bo jeśli gdzieś głęboko w sobie nie czujesz, że zasługujesz na dobre wynagrodzenie za swoją pracę, to będziesz bała mówić się o cenach, a każda rozmowa sprzedażowa może budzić w tobie niepokój. Warto zatrzymać się na chwilę i zadać sobie pytanie. Jakie masz przekonania o pieniądzach? Czy możesz zarabiać na czymś, co kochasz? Czy zasługujesz na dobre wynagrodzenie? Czy w ogóle zasługujesz na wynagrodzenie? Czy zarabianie na pasji to coś pięknego, czy coś niewłaściwego?
Te przekonania wynosimy z naszych domów rodzinnych. Jak wyglądało podejście do pieniędzy w Twoim domu? Jak kobiety w Twojej rodzinie podchodziły do zarabiania? Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o tej najważniejszej kobiecie w Twoim życiu. Prawdopodobnie to Twoja mama. Czy była samodzielna finansowo? Czy miała swój dochód? Czy może zawsze była zależna od kogoś innego? Jak mówiła o pieniądzach? Z lękiem? Z przekonaniem, że trzeba ciężko pracować, żeby godnie żyć? A może uważała, że duże pieniądze są dla innych, ale nie dla niej? Albo wręcz, że pieniądze są złe. To, co słyszałyśmy w dzieciństwie, może wpływać na podejście do zarabiania dzisiaj. Może gdzieś głęboko masz w sobie przekonanie, że nie wypada zarabiać za dużo, albo że praca artystyczna nie jest prawdziwą pracą. Może czujesz, że skoro kochasz fotografię, to pieniądze nie powinny być priorytetem, nie powinny być ważne. Ale prawda jest taka, że sprzedaż to nie tylko wymiana usług na pieniądze, to dostarczanie wartości. Twoje zdjęcia mogą mieć realny wpływ na innych ludzi. Twoje zdjęcia mogą mieć wpływ na Twoje klientki i Twoich klientów. Zatrzymują dla nich wspomnienia, pomagają im zobaczyć siebie w nowym świetle, wzmacniają poczucie własnej wartości. To ma ogromną wartość, ogromne znaczenie i zasługuje na godne wynagrodzenie. Zarabianie na pasji jest nie tylko możliwe, ale jest też okej. Tylko czy pozwalasz sobie na to, żeby w to wierzyć? Twoja oferta to nie coś, co wciskasz komuś. To odpowiedź na potrzeby Twoich klientów. To proces pewnej wymiany. Ludzie chcą mieć piękne zdjęcia, chcą uchwycić ważne momenty, chcą zobaczyć siebie inaczej, na nowo. Ale żeby mogli to zrobić, muszą najpierw wiedzieć, że mogą to dostać właśnie u ciebie. Autentyczna sprzedaż to nie wciskanie, to zapraszanie do Twojego świata. To dzielenie się tym, co masz do zaoferowania w sposób, który jest zgodny z Tobą. Jak możesz to robić? Pokazuj swoją pasję i wartość sesji. Dziel się nie tylko zdjęciami w swoich postach, ale tym, co stoi za nimi, co czujesz, kiedy tworzysz, dlaczego to dla ciebie ważne. Opowiadaj historię swoich klientów, jak oni się czuli przed sesją i w trakcie, jak zareagowali na efekty, co te zdjęcia dla nich znaczą.
I Twoi klienci nie siedzą w Twojej głowie. Jeśli nie powiesz im wprost, co mogą u Ciebie zamówić, dlaczego warto i w jakiej cenie, to mogą nigdy się o tym nie dowiedzieć. Na koniec zastanów się, jakie przekonania o pieniądzach, o zarabianiu na fotografii i dzieleniu się swoją ofertą chciałabyś zmienić. Co by się zmieniło, gdybyś zaczęła postrzegać sprzedaż nie jako coś niewygodnego, ale jako pomoc ludziom, którzy naprawdę potrzebują Twojej fotografii? Być może to właśnie ta zmiana perspektywy pozwoli Ci mówić o swojej ofercie z większą otwartością. Prawdopodobnie już jest jakaś osoba w świecie, która czeka na Twoją ofertę i na to, co wnosisz w rzeczywistość Twoimi zdjęciami.